Witajcie w nowej bajce!
O wszystkim powiemy, na razie trzymamy was w niepewności.
Dowiecie się. Niepewno. Majster, chwila ciszy, prosimy chwilę ciszy. Witajcie moi drodzy, jesteśmy pod jednostką, w jednostce w zasadzie O S P Wierzbowa, gdzie jako stowarzyszenie nabyliśmy tego oto staruszka, co jest za nami. Yy, samochód służył w jednostce od którego roku?
No jak można powiedzieć od y, dwa tysiące dziewiętnastego gdzieś roku.
dziewiętnastego roku do, do podziału wprowadzony.
I taka ciekawostka, co tu chłopaki przekazali, że był po remoncie silnika i mostów, hamulców, także jest sto procent sprawny i stara też zastąpił star, tak?
Stara, star, tu mamy w zabudowie tej starszej, tam jak można zerknąć na, na drugą stronę, w nowej, w nowej zabudowie.
Tam stoi w jednomodułowej kabinie, czyli
Ale słuchajcie, jedna z największych ciekawostek to jest to, że ten samochód jest, panowie, z historią. Był to pierwszy samochód, jeden z pierwszych samochodów, który został zadysponowany do pożaru w Kuźni Raciborskiej.
o tym mówimy naszym.
Oczywiście tak.
To fajna ciekawostka.
No bardzo fajna, spróbujemy, spróbujemy pogrzebać, poszukać, bo mamy tutaj nazwę jednostki O S P i w tej samej miejscowości była zawodowa straż, tak?
Tak. Albo gdzieś obok, w każdym razie jest Państwowej Straży.
Albo gdzieś w tym samym... Tak, i spróbujemy to znaleźć, spróbujemy, spróbujemy tą historię tego samochodu odnaleźć.
Czyli
Ale jesteśmy po pierwszej jeździe próbnej i powiem wam tyle. Jeździłem już dużą ilością samochodów Starów dwa sześć sześć i ten jest naprawdę super. Chłopaki naprawdę go ogarnęli, jest dopracowany. Od razu widać, że ktoś o to auto dbał. Na...
a jak się go zapali, to słychać od razu ten motor, jak to ładnie, równiutko pracuje.
Naprawdę mega dobrym stanie samochód. Jeszcze nie wygląda idealnie.
Tu jest kierowca, kierowca konserwator, który dba o niego.
Tak naprawdę powiem wam,
To się ceni.
To
To się
czuć,
jest,
ceni.
czuć to, że
piątkę trzeba zbić.
Tak.
tutaj dbane było. I właśnie, i teraz. Dziękujemy Ci bardzo za to, że dbaliście, dziękujemy Wam bardzo, że dbaliście.
Dzięki. Dziękujemy bardzo.
My na pewno jeszcze go troszeczkę poprawimy i będzie idealny, będzie dawał radę w terenie, bo Star dwa sześć sześć to najlepsza maszyna w teren.
I będzie żył. Będzie o nim głośno.
Dobrego zakupu i jak najdłużej niech wam służy.
Fajnie, fajnie, dzięki.
Będzie służył.
Dzięki wielkie.
Ale będzie maszynka! Ktoś będzie naprawdę zadowolony.
Jeszcze zalany.
Sam bym, sam bym chciał takiego mieć. Znacie Tomka? Zobaczcie to. Fachowiec, doktorat z jazd z mycia samochodów. Czuję się jak ryba w wodzie. Od razu widać. Siema ekipo. Tak jak wam wcześniej mówiliśmy, bardzo dużo ludzi nas wspiera i chce nam pomagać. Jednym z nich jest kolega Patryk. Zaraz wam powie, skąd jest. Bo nasz Star, oprócz tego, że ma super wyremontowany silnik, jest naprawdę w, doskonalny, w doskonałym stanie, potrzebuje jeszcze takiego ostatniego szlifu, drobnego serwisu albo grubego serwisu. To Patryk stwierdzi i powie, co jeszcze jest do zrobienia i to na pewno zrobi, żeby ten samochód dla zwycięzcy naszej loterii był najlepszy jak może być. Pamiętajcie, kto ma stara, to wie, że stara nie da się na sto procent zrobić, więc może na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, ale będzie zrobiony, będzie idealny. Patryku, powiedz nam, z jakiej jesteś firmy, e, czym się zajmujesz?
Słuchajcie, cześć, mam na imię Patryk, reprezentuję firmę Heavytech, która dopieści to, to cacuszko. Tak, postaram się przeglądnąć ten samochodzik od A do Z. Śledźcie nasz profil na Facebooku, tam będziemy wrzucali wszystkie informacje dotyczące tego, jak będzie proces pracy przebiegał. Tak, zgodnie <clears throat> tutaj naszej, naszej trójki postanowiliśmy, że, że zabierzemy go i troszkę też potestujemy e, za domem, tak, żeby, żeby zobaczyć jego dzielność terenową, żeby przyszły zwycięzca, tak się można powiedzieć?
Właściciel.
Zwycięzca, tak jest, właściciel.
Właściciel, tak, otrzymał w pełni sprawny samochód wysokiej mobilności zwłaszcza.
Przekazujemy Ci, Patryku, kluczyki. Dziękujemy Ci bardzo. Witamy w naszym pokładzie.
Tak, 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 tak.
Testujcie, weryfikujcie niedoskonałości.
Dzięki, jasne.
Zróbcie tak, żeby był najlepszy.
Działam.